It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we begin. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew all the planes we flew, the things we've been through, that I'd be standing right here talking to you about another path.
Super!
I know we love to hit the road.
No i widzisz, maca wodę, poka, poka wodę, poka, poka wodę mi. Poka wodę. A oto jest mgła, nie Różuś? Pozdrów widzów.
Cześć! Nie.
<laughs> Widzicie tą sexy roślinkę, która mi zasłania piękny szczyt? Różuś! Ej, bo się zgubimy! Boże, Zafira, to nie jest tak. Tak matka przecież nie robi. Jesteś nienormalna. Patrzcie, jaki fajny zgrzybiały pieniek. Ej, weszłaś mi nogą w kadr. No. Tunel? Ała. To nie jest tak łatwo. A górą było. No wiem. Hello! Pięknie. Tak prezentuje się przeszkoda drzewo. Wyobraź sobie takie drzewo bez drzewa, to znaczy las bez drzew. No to nie było. No ale drzewa są fajne, ale las bez drzew? Albo rzeka bez rzeki. Dobra, zadaję za dużo pytań.
Wild ones, we put the bass up high, 'cause we gon' live young. We're the
My urodziwy dom! Ładny, nie? Będziemy w takim mieszkać. Nie, żart. Żartuję. Patrzcie, ludzie zaśmiecają. Jakieś gają. Jakie sexy głazy, patrz. One są sexy plexi. Tararara. Zrobimy zdjęcie. Przestań! Patrz, jakie ładne jodły. Ładne, nie? Ładnie, nie? Takie malutkie drzewko, ale ono urośnie, będzie duże.
Tak, tak, jasne. Nieprawda.
Tak! Nienormalna. Idziemy. Tak! Co?
Gadałeś?
Powiedziałam do ciebie. Drzewo. Ale drzewo bez lasa? No co ja gadam? Co ja paliłam? To powietrze jest szkodliwe. Chodź, bo zaraz nas zgubią.
About you, my
Biedne drzewo, nie? Zakazany las.
Wcześniej mogłaś zrobić, bo teraz...
Jesteśmy na szczycie wreszcie. Chwila. Będzie obiad.
where we begin, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew all the planes we flew, the things we've been through, that I'd be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up.
Różuś zobaczył konia, no i normalnie chyba umrze. Zaraz wam go pokażę. Więc to jest ten ładny koń. Może go tam widać. Ona go tam prowokuje, bo ona, wiecie, jest taka koniara i w ogóle. Taki konik.
Odsuń się, bo ja tutaj wchodzę.
Dobra. Także musimy jej nie przeszkadzać. Zaraz zgubimy się, znając życie. Bo na konia chcę zobaczyć.
A nie, on tak tutaj nie przyjdzie, bo nie może.
Dobra, zostaw tego konia, idziemy. Jesteśmy w Czechach, rozumiecie?
Moja ręka. Przestań!
Tam są widoki czeskie i w ogóle to nie wiedziałam.
Tam jest koń!
Czeski!
Widzieliście tego konia? On jest ładny, co nie?
Czeski koń!
<laughs> A on jest gruby trochę. Ten koń.
Ona mówi, że jest gruba, koń jest gruby, wszystko dla niej jest grube.
Nie, ale ten koń serio był taki trochę grubiutki.
A te pierogi były dobre.
No, pierogi były dobre.
<laughs> Dobra, idziemy.
Pierogi! Idziemy, bo się zgubimy, za chwilę się zgubimy.
Ona...
Ale nagrywaj to ciągle.
No. No po co?
No żeby...
A to jest taki słup. Ładny.
Nagraj kałużę.
Czerna chora, widzicie? Czeska. Tu jest czeska kałuża.
Ej, nagraj to, bo tam jest zakaz, to nie?
Tam jest zakaz, nie czeski! Po co ja się drze?
No czeski przecież tam jest.
Patrz, ale jest zakaz jako pierwszy, czyli tu jest Polska ważniejsza, bo Czechosłowacja. Ja gadam w ogóle.
Przecież tam pisało po czesku i po polsku też.
Ale głównie po polsku. A może ktoś tu powie coś po czesku?
Tak, jasne. Wiesz...
Nie.
Oni są z Czech?
Nie wiem.
Do you speak Poland?
Przestań!
<laughs> Ale ja chcę czeskiego! O, czeski!
Tam był koń! Dlaczego?
Czeski koń tam był! Ludzie, wy nie ogarniacie.
Ale ja chciałam tego konia zobaczyć!
Masz problem. Tu mamy polsko-czeską kałużę, tu polsko-czeskiego, nie, czeskiego kamienia.
Fuj, błoto!
Masz problem. A tu jest czeska zagroda. Ale tam już jest polski las, widzicie?
Jaka zagroda! To nie jest zagroda.
A co to jest? A nie zagroda. No to jakieś patyki z włosami.
To jest wybieg dla konia.
Co? Przecież ten kość to przeskoczy albo się rozwali.
Nie? Bo konie są mądre, geniusze i oni tak nie robią.
A, nie wiedziałam.
Dla informacji. Bo ty niedoinformowana jest.
Masz problem.
Nie znasz na koniach.
Konie są fajne.
No wiem. No wiem.
Nie wiem, po co to powiedziałam. Psy są lepsze, pamiętajcie.
Nie. Konie są najlepsze konie!
Piesy! Ej, bo padnie mi telefon do czesko-polskiej kałuży.
Tak, to jest już czeska kałuża.
To jest czeska.
Patrzcie, daj mi telefon. To jest czeski las, a to jest polski las. Masz.
Ej, my głupia jesteś. Wiem. A pani pozdrowić widzów. Ale pozdrowi, spokojnie. Chyba. Także taki floczek, czeski las, czeskie...
Lożek?
Cicho. Nie wiem, czy ktoś do tego słucha, no ale dobra.
O.
Jak jesteście na tym po momencie, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie hashtag czesko-polska kałuża, przestań! Idioci. Także piszcie czesko-polska kałuża. Hasztagi. Proszę hasztagi.
Czesko-polska kałuża.
<laughs> Odłączamy się.
Nagraj to drzewo.
Po co?
Nie, to to. Czeskie drzewo nagraj.
To jest czeskie drzewo, czeska polana, polska kałuża.
Idziemy. Moja noga.
No i polsko-czeska. Ja jestem dzisiaj czeską dziewczynką, dzieweczką. <laughs> No weź co?
Ale nie, ja takie... No.
Ja powiedziałam dzieweczką, a nie dzieweczką.
Ja...
To ty masz złe skojarzenia, potem widzowie powiedzą, że przeklinamy. Czy... Wiesz co? Będę reklamować czeski las.
Nie! Czeskie to zło. Reklamuj polskie lasy.
No tak, ta wycinka i kupę. Wytnę to! Sorry. Tam jest polski las i wygląda o wiele gorzej, ale czeski jest mega ładny. A teraz ludzie idą na czeski las.
Chodź.
Okej, więc ja się na razie żegnam z tym krótkiego materiału.
A jak jemu się czegoś nie Co, już koniec?
A co, mam nagrywać, jak ktoś się gada? Chodź, nie jest koniec.
No.
4 minuty to nagrywamy!
Tak mało?
A co ty chciałaś vloga zrobić, jak nagrywamy kamienie czeskie? Dobra. Teraz zobaczycie inne widoki. W ogóle zrobimy reklamy naszego pokoju.
Mnie! Ja!
Zamknij się. A co, chcesz się pokazać?
Nie, ja chcę moją rękę.
Hexy flexi. Alicja jest zgrabną dzieweczką.
Różuś.
Różusia, no. A co za różnica? Wstydź się imienia, jest ładne.
Nie.
A to jest polskie drzewo. Polskie drzewo.
Drzewo.
Cicho. A tu jest czesko las.
Wiem, że tego...
Tam jest strzałka czeska. No.
No to mnie widzi.
To jest ziemia.
Moja ręka. Pozdrawiam widzów.
Ona nie ma nic do jedzenia, więc się nie pochwali.
Hello.
Patrzcie.
Pozdrawiam widzów Zafirki.
Kamienia pokazać. Daj mi kamienia!
Pozdrawiam Karix.
Ogarnij, daj!
Patrzcie, kamień.
Masz tego kamienia. Więc weźmy sobie czeskie kamienie. Będę je sprzedawać za 2 złote.
To jest polski kamień, a to jest czeski kamień. Widzieliście tego?
Ona jest świrnięta.
Nie.
Ale przepraszamy.
Czekaj, czekaj, rzucam kamień o coś.
Ten rzut nie został nagrany.
Pokaż to drzewo, pokaż to drzewo.
Po co?
To jest ładne.
Ona okazuje mi jakieś wycięte drzewa. Patrzcie, polski las jest taki zaniedbany.
Widzisz, ile ono ma gałęzi? Co to jest za ruskie drzewo?
A grupa se idzie. Sama jesteś ruska! To jest czeskie drzewo!
Nie drzyj się tak.
Masz problem.
Bo w górach nie można. Wiesz?
Poka pokasowe. Nie no, ale żałuję, że ona jest Polką.
Że co? Kto? A, czy...
Dobra, więc to będzie na tyle z tej drogi.
To co? Tak mało?
Nie, śmiecia. Nie, polsko-czeskiego śmiecia będziemy nagrywać. Wow.
Wow. Nagraj te drzewo.
Sama jesteś drzewo.
Nie, bo...
Różuś jest zwariowany, tylko musi się rozkręcić, bo tak to wiecie, takie te majtki w pokoju. A właśnie mam przygotowany ten filmik już, więc go wrzucę.
Jakie majtki! Jaki? Ten z tymi śmiesznymi fragmentami z patkami?
Patkami. Mhm. Oraz inne. Dobra. Nakazuje mi nagrywać śmieci.
Tak.
To jest reklamówka. A ja...
Mam to gdzieś, co mu będzie, czy mu będzie miło, czy mu nie
Możesz pozdrowić.
Przestań hejtować tą reklamówkę.
będzie.
Nie hejtuj reklamówki, ona ma kanał Życie lub...
To jest śmieć! A mam brać apteczkę. Jezu, co za pies?
No piesek, Joreczek. Śmieszny. Może czeski?
On jest mniejszy od mojego kota. Od Ryka, od Shrek.
Taki śmieszny piesek. Martynka. Wchodzimy! Kamienie.
Chodzimy! Moje perełki! Wyjdę najwyżej, nie mam lęku wysokości.
Ej, powiedz, że to nagrywasz.
Tak wygląda to z góry.
Cześć!
Nagrywam. Różuś, błagam cię. Nie mów 10 razy cześć w filmiku.
Mi się... Cześć! Cześć!
Ona usunęła kanał.
Nie usunęłam kanału.
Wiem. Wejdę najwyżej. Zaraz wracam, jak wejdę najwyżej.
It's been a long day
Pięknie, co nie?
Szukamy małej czantości.
Tacy ludzie są malutcy. To jest antena. Nieważne.
when I see you again. We've come a long way from where we begin, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew all the planes we flew, the
Elo, zaraz zobaczymy normalnie te sowy.
Laska!
Za chwilę. Tak, kupiłam laskę, kupiłam takie.
Ja też! Patrz!
Zagramy tylko raz. No właśnie, tak w zimno nie możemy, bo pani nam zabroniła. I ogólnie chciałam wam powiedzieć ciekawostkę, że zaraz będzie wizyta w Soko...
Laska. Laska.
Przestań! Wizyta w Sokolarni. Fajnie, nie?
A ja niosę jej laskę.
Mam nadzieję, że nasz film się spodoba. No mój, ona to się nie liczy, nie?
Ja?
<laughs> Ona była tylko trochę.
Co? Ja?
Już nie muszę się tak.
Fu.
Ale fajne takie, drewniankę.
Obrażam się na ciebie.
Dobra, przejdzie jej za 5 minut. Czekaj, wyostrzę wam kamerę.
Nie oddam ci tej ciupagi.
No i zabrałam jej ciupagę. No widzicie, kupiłam sobie taki fajny dziubeczek. Boże, kubeczek, nie dziubeczek. Taka ciupaga.
Oddała go pani i teraz nie możemy gwizdać.
O, masz problem, ja nie będę go nosić. Nie mam miejsca już.
To mogłaś go nie kupować.
Ale on był ładny, a po drugie mi brakuje kubków w domu. Nie, nie, prawda.
Trudno.
Dwie całe szafki kubków, ale nieważne. Także ona mi się przyda. No i ogólnie tutaj postanowiliśmy, że będziemy duetem. Niestety moja ciupaga została wynajęta przez Alicję. Nie sprzedam ci jej. Nie ma takiej opcji. Było se kupić ciupagę, a nie gwizdek.
Czekaj, kupię sobie gdzieś indziej.
No może będzie. Ej, chodźmy bardziej do tyłu. Bo możemy tutaj różne specyficzne rzeczy. W ogóle potem pani... Dopiero potem panie, to wytnę oczywiście. Pozdrowi widzów. <laughs>
Nagraj las.
No lasu tu już widzieliście za dużo. Zaraz się połamie.
Ale...
Czy jak krzyż w patyku tam był? Taki cień, daj jak krzyż, nie? Ja, interesujące.
Dobra, będziemy gwizdać w sanatorium. W ogóle zobaczycie.
Nie możemy tam gwizdać.
Będą dwie tego części najwyżej.
Jakie sanatorium?
Pokażę nam dzisiaj. <laughs> Pokażę wam mój dom, to znaczy nie dom, tylko pokój.
Domek góralski.
Mamy z Marty i z taką dziewczyną, nie wiem, czy mogę pokazać jej imię.
Nie.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?